Cześć, z tego filmu dowiesz się, jak schudnąć aż 4,3 kg w ciągu zaledwie jednego miesiąca. A także pokażę Ci, jakich efektów sylwetkowych możesz się spodziewać wskutek właśnie utraty tych 4 kg. Serdecznie zapraszam. Ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem, a moją specjalizacją jest trening sylwetkowy. Pomagam moim odbiorcom, a także moim klientom budować świetne sylwetki, z których ci ludzie są zadowoleni. Jeżeli interesuje Cię wiedza na temat budowania sylwetki, to zachęcam Cię do polubienia tego filmu oraz zasubskrybowania mojego kanału, gdyż znajdziesz tutaj mnóstwo takich treści. Dokładnie miesiąc temu rozpocząłem proces redukcji tkanki tłuszczowej i wtedy wrzuciłem na mój kanał YouTube taki materiał. To właśnie z tego materiału dowiesz się, jak obliczyłem swoje zapotrzebowanie kaloryczne, jak ustaliłem swój plan żywieniowy, czyli jak ustaliłem deficyt kaloryczny oraz dobrałem odpowiednie makroskładniki. Mówię tam też o moim planie treningowym oraz o treningu, a także o mojej regeneracji. Ja proces redukcji tkanki tłuszczowej przeprowadzam w oparciu o program Spektakularna Sylwetka, czyli mojego e-booka, który jest w stanie zmienić sylwetkę dosłownie każdego mężczyzny, bez żadnego wyjątku. W tamtym materiale ważyłem 91 kg i oczywiście wtedy miałem 2400 kalorii. No i to powinno mi dawać spadek wagi na poziomie między 0,5% a 1% masy ciała w skali tygodnia. Jak się jednak później okazało po 2 tygodniach, no niestety ten spadek wagi był i był w normie, ponieważ wynosił dokładnie 0,5% masy ciała w skali tygodnia, ale niestety dla mnie był to wynik nieco za wolny i chciałem szybciej redukować tkankę tłuszczową i chciałem szybciej tracić na wadze. Zatem, żeby to zrobić, to postanowiłem, że będę od poniedziałku do piątku przez 30 minut skakał na skakance. Jak się okazuje jednak dzisiaj, no te pół godziny skakania na skakance przy 2400 kalorii, przy mojej wadze, mojej aktywności fizycznej, dało mi zbyt duży deficyt kaloryczny. Dlatego, że właśnie dzisiaj ważę już 86,7 kg, a to oznacza, że w ciągu miesiąca schudłem 4,3 kg i to mi daje spadek na wadze nieco wyższy niż 1% masy ciała tygodniowo. A opierając się o mój program Spektakularna Sylwetka, to na moim poziomie nie powinienem chcieć tracić masy ciała szybciej niż 1% w skali tygodnia, ponieważ grozi to utratą większej ilości masy mięśniowej. Dlatego teraz muszę wprowadzić pewne zmiany, żeby zmniejszyć ten deficyt kaloryczny, żebym nie tracił aż tak szybko wagi i tkanki tłuszczowej oraz pewnej ilości masy mięśniowej. Mogę to oczywiście zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, mogę jeść więcej kalorii, czyli więcej niż te 2400, to może być na przykład 2500, 2600, no albo mogę ruszać się nieco mniej.
I przyznam się szczerze, że no czasami trudno jest mi znaleźć czas na to, aby skakać te 30 minut od poniedziałku do piątku. Bywało czasami tak, że musiałem na przykład w czwartek, piątek odpuszczać skakankę, a później sobota, niedziela sobie doskakać, żeby mi się to w skali tygodnia zgadzało. Dlatego ja postanawiam, że będę nadal skakał na skakance, ale nie 30 minut od poniedziałku do piątku, ale teraz będzie to 25 minut i zobaczymy, jak to się przełoży na mój spadek wagi. Liczę na to, że wskutek tego właśnie moja waga będzie spadała w tempie 1% masy ciała w skali tygodnia, co byłoby dla mnie idealnym wynikiem. A czy tak rzeczywiście będzie? No to dowiemy się już wkrótce. Natomiast spójrzcie, jak przez ten miesiąc, gdy schudłem 4,3 kg, zmieniła się moja sylwetka. I tak jak w pierwsze 2 tygodnie redukcji nie było praktycznie żadnej różnicy w mojej sylwetce, no tak teraz tą różnicę widać gołym okiem. Widać, że sylwetka jest zdecydowanie bardziej docięta, że ten poziom tkanki tłuszczowej jest już zdecydowanie niższy. Także ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak przebiega u mnie proces redukcji tkanki tłuszczowej, ponieważ czuję się świetnie, nie chodzę głodny, mam nadal mnóstwo energii. Dieta dla mnie nie jest żadnym problemem, nie jest rygorystyczna. Te 30 minut takiego cardio również jestem w stanie robić. Co prawda czasami brakuje mi czasu, trochę masło maślane wyszło, ale trudno. No ale później sobie w weekendy na spokojnie doskakuję, żeby w skali tygodnia mi się wszystko zgadzało. Także aktualnie ten pierwszy miesiąc redukcji przebiega absolutnie bez żadnego problemu. Także jeżeli Ty również chcesz przeprowadzić redukcję tkanki tłuszczowej, chcesz schudnąć, szczególnie z brzucha, chcesz odsłonić swoje mięśnie, żeby na lato mieć widoczny sześciopak oraz mieć zarysowane mięśnie brzucha, no to serdecznie zapraszam Cię do mojego programu Spektakularna Sylwetka. I więcej o tym programie dowiesz się z takiego filmu, albo napisz do mnie wiadomość prywatną w celu nawiązania indywidualnej współpracy, w której to poprowadzę Cię z sylwetki, którą posiadasz obecnie, do sylwetki, z której będziesz niesamowicie zadowolony. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, aby ten materiał udostępnić każdej osobie, która redukuje tkankę tłuszczową, ponieważ zamysł tej mojej serii jest taki, żeby każdy mężczyzna, który obejrzy moje filmy z redukcji tkanki tłuszczowej oraz wdroży dokładnie te same działania tylko u siebie, również mógł przeprowadzić skuteczną redukcję tkanki tłuszczowej po to, aby był zadowolony ze swojej sylwetki.